Dzień dobry Państwu, z tej strony Krzysztof Łuksza. Zapraszam na podsumowanie miesiąca, miesiąca kwietniowego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, który był szczególnie łaskawy, tak bym powiedział, jeśli chodzi o tematy, ale także wyświetlenia. Miło mi poinformować, że miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku był jednym z lepszych, jeśli chodzi o wyświetlenia na moim kanale, zwłaszcza tutaj od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że cieszę się, że widzów przybywa, że przybywa też wspierających, że przybywa subskrybentów. Rozwija się także moja społeczność na Discordzie. Tutaj pozdrawiam wszystkich, którzy uczestniczą w tej społeczności. Niedługo też spotkanie odbędzie się widzowskie, także jestem też bardzo rad, że są ludzie, którzy doceniają to, co robię, i także wielu użytkowników internetu w tym miesiącu odwiedziło mój kanał. Oczywiście nie wszyscy byli zwolennikami tego, co mówię. Nie wszyscy zgadzali się ze mną. Było bardzo dużo komentarzy. Pojawiały się również krytyczne ze strony zwolenników księdza Piotra Glasa. Chciałem powiedzieć księdza Brauna, no jeszcze księdzem nie jest, pewnie nie będzie, ale trochę sekciarskie zachowanie jego społeczności, czyli chodzi o Grzegorza Brauna. Poruszałem także inne tematy no, związane z, właściwie no, mówiłem o tym, co działo się, tak mówiąc ogółem, w środowisku skrajnej prawicy, ale nie tylko, ale nie tylko, bo były bardzo udane, moim skromnym zdaniem, live'y z debat. Dużo tutaj pozytywnego feedbacku, pozytywnego odbioru, pozytywnych reakcji na, co, na to, co robię, więc cieszę się bardzo, że jest odzew, że kanał się rozwija. Oczywiście mam w tej chwili sytuację trudniejszą niż kiedyś, kiedy miałem skrajnie prawicowe poglądy. W tej chwili internet jest zalany przez tego rodzaju treści. Ja jestem, czasem tak się czuję, jakbym był sam przeciwko wszystkim. Oczywiście nie jestem sam, dlatego że są użytkownicy, są ludzie, przyjaciele, którzy wspierają mój kanał, którzy wspierają mój wysiłek, czy to w formie donatowej, czy to w formie na Patronite, to jest też bardzo ważne. I za to Wam chciałbym podziękować, że znaleźliście miejsce w internecie, w którym nie ma pustosłowie, bo na moim kanale tego nie ma. Jest merytoryczna krytyka, dużo jest krytyki rzeczywiście, różnych zdarzeń, różnych zachowań, ale Krytyka też jest, krytyka oczywiście konstruktywna, krytyka merytoryczna jest zjawiskiem, które moim zdaniem powinno być obecne w internecie polskim, ogólnie w naszej rzeczywistości, w naszej przestrzeni publicznej. Dobrze, że są takie narzędzia, więc jeszcze raz chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy zaglądają na mój kanał, którzy komentują. No, niektóre komentarze, oczywiście, a tych komentarzy było bardzo dużo w tym miesiącu, miały znamiona sekciarstwa, ale to też o czymś mówi. To też pokazuje, że moja działalność jednak ma sens, że wywołuje reakcję, że to, co mówię, nie pozostaje obojętne, nawet jeżeli sekciarze, no przepraszam za takie być może pejoratywne określenie, ale chyba tak trzeba określić ludzi, którzy za wszelką cenę wspierają na przykład księdza Glasa, który oczywiście może być dla wielu ludzi ważną postacią, jednakże czyny, których się dopuścił, o których mówiłem wielokrotnie w tym właśnie miesiącu, o których nagrywałem podcasty, nagrywałem materiały, są, są straszne. I straszne też jest to, że wielu ludzi sfanatyzowanych, w jakiejś mierze żyjących w trochę innej chyba rzeczywistości moralnej niż my wszyscy, którzy no, oceniamy to, co się zdarzyło, no po prostu tak jak trzeba. Ci ludzie niestety są odporni na argumenty. Myślę, że sądzę, mogę chyba tak powiedzieć, że moje stwierdzenia na temat tego, co tam się stało i no oczywiście też i inne rzeczy komentuję, ale jednak ksiądz Piotr Glas i jego działanie, jego działanie, to, co zrobił, ta krzywda, która została wyrządzona, została, ta sprawa została przeze mnie skomentowana kilka razy i no, myślę, że no, lepiej nie potrafiłbym tego już zrobić, jeśli chodzi o merytorykę, jeśli chodzi o podejście po prostu naturalne, normalne i moralne, ale mimo tego, ale mimo tego wielu ludzi, i to naprawdę tych komentarzy było bardzo dużo, pisało, że nie wierzy, że ksiądz Glas jest niewinny, że to jest atak na Kościół. I mam świadomość, że tych wszystkich ludzi bardzo ciężko przekonać. Wielu ludzi nie da się przekonać. Być może dziewięćdziesiąt procent, być może dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie da się przekonać. Podobnie jak zwolenników Grzegorza Brauna, którzy są odporni nawet na to, że siostra Grzegorza Brauna, to jest akurat materiał najnowszy z dnia wczorajszego, kiedy też czytałem Państwu list poruszający, poruszający list, poruszający przekaz siostry Grzegorza Brauna, na który to przekaz zwolennicy Grzegorza Brauna są całkowicie odporni.
Patrząc na komentarze, można dojść do wniosku, że w większości ludzi, w większości ludzi, no niestety sekciarsko myślących, ani gram refleksji, że tak to ujmę, ani jakieś, jakaś chwila myśli wolnej od zideologizowania, od zideologizowanego uwielbienia dla Grzegorza Brauna się nie pojawiła. Ale to są komentarze. To są komentarze. Wiem, że są ludzie, bo też takie dostaję wiadomości i to muszę powiedzieć, że w ostatnim czasie nader często, co mnie bardzo cieszy, że jednak to, co mówię, to, co pokazuję, sposób, w jaki ukazuję rzeczywistość, też mając przecież na koncie długoletni pobyt w właśnie pewnego rodzaju skrajnie prawicowym sekciarstwie, że to do ludzi dociera. I to oczywiście są jednostki, to nie są masy, to nie są jakieś rzesze ludzi, którzy nagle mówią, a on tutaj mówi prawdę, no ale proszę Państwa, to jest niemożliwe. Nie da się zmienić myślenia ludzi za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Przekonałem się o tym, widzę to czytając komentarze na moim kanale. Tak jak powiedziałem, tych wielu ludzi, którzy niestety utrzymują się w pewnym świecie wyobrażonym, ale w walce o prawdę, o dobro, nie chodzi o to, żeby były efekty natychmiastowe, żeby efekty były, tak jak powiedziałem, że z dnia na dzień przekonamy całą Polskę, bo tego się nie da zrobić, to jest proces, każdy ma swój czas, każdy ma swoje też doświadczenia, które to warunkują. I ja chcę powiedzieć, że nie żywię, staram się i, i chyba mogę to powiedzieć tutaj szczerze i mówię szczerze, nie żywię negatywnych emocji, tak zastanawiając się nad tym i podchodząc na chłodno do tych wszystkich ludzi, którzy niestety zostali zwiedzeni, bo ja też kiedyś zostałem zwiedziony, też błądziłem, też miałem myślenie zideologizowane i no tak po prostu jest, tak po prostu jest, że jakaś część naszego społeczeństwa być może jest też podatna, niektórzy są podatni na skrajne postulaty, na też uwielbienie, które ma charakter no, niezbyt jednak konstruktywny, uwielbienie do postaci, które się okazują, jak chociażby ksiądz Glas, niestety nie krystalicznie czyste, ale wręcz odwrotnie. I ci ludzie robią wszystko, żeby nawet jeżeli pojawią się fakty, które Wprost mówią o tym, pokazują, że poszło coś tutaj bardzo nie tak, że ta osoba, którą się darzyło jakimś niesłychanie emocjonalnym uwielbieniem, że po prostu no, to nie jest osoba, za którą powinno się iść i no wtedy jest wyparcie, wtedy jest agresja też w kierunku takich osób, tak jak, tak jak ja, które komentują rzetelnie całą sytuację. No i trudno, trudno, tak już jest. Nie ukrywam, że czasem emocje też mnie ponoszą, kiedy czytam te komentarze, ale staram się jednak tutaj na chłodno wszystko przemyśleć, podejść do sprawy jednak bez emocji, racjonalnie, rozumowo, no bo przecież po to mamy rozsądek, ten słynny zdrowy rozsądek, o którym mówiłem też w poprzednim podcaście. Także chciałbym podziękować wszystkim, którzy komentują moje materiały, którzy wypowiadają się. Też bardzo dziękuję tym, którzy mają odwagę napisać komentarze. I tych komentarzy też jest coraz więcej. To nie jest tak, że tutaj jest jakiś zalew, nad którym ja nie panuję, zalew opinii negatywnie nastawionych do tego, co przekazuję, bo tak nie jest. Zwiększa się społeczność ludzi, którzy widzą, że no, po prostu, że przekaz na tym kanale jest rzetelny, jest merytoryczny i cieszę się, cieszę się i bardzo wszystkim dziękuję za to, że macie odwagę pisać komentarze, które czasem rzeczywiście są wbrew no, całości internetu, który jest zalany, tak jak powiedziałem, przez sekciarstwo. Ale swoją cegiełkę dorzucam i czyste sumienie mam, dlatego że robię wiele ku temu, żeby jednak pokazać prawdę odnośnie już abstrahując od całego środowiska skrajnie prawicowego, które funkcjonuje z, ze zmiennym szczęściem, raz lepiej, raz gorzej, ale chcę nagłaśniać i nagłaśniam pewne mechanizmy, pewne działania, też niespójność i oderwanie od rzeczywistości wypowiedzi tych, którzy są na sztandarach właśnie skrajnej prawicy. I to będę robił i można mi zarzucać, tak, bo niektórzy mówią, a to zmienił poglądy i tak dalej. Proszę Państwa, tak, zmieniłem poglądy, tak, swoje zapatrywania zmieniłem w stopniu znacznym. Nie było to, wbrew temu, co niektórzy twierdzą, jakimś procesem nagłym z dnia na dzień. No, może to rzeczywiście miało charakter kontrastowy, ale nikt mi nie powie, że nie jestem konsekwentny w tej chwili, bo po tym, kiedy zobaczyłem, że moja poprzednia droga była błędna, że droga tak wielu ludzi, z którymi współpracowałem, też jest błędna, po tym oto przebudzeniu, bo to tak właśnie do tego podchodzę, jestem całkowicie konsekwentny. Nie zmieniam zapatrywań. Nie zmieniam zdania w sprawach strategicznych. I proszę o to, no wiadomo, że jak ktoś jest nieprzychylny, to dalej będzie nieprzychylny, ale może jakaś jedna, dwie, trzy, dziesięć, a może sto, a może tysiąc, a może kiedyś jeszcze więcej osób jednak zrozumie, że to, co mówię, jest szczerą prawdą i, i że jestem szczery w tym, co robię. I autentyczny. Myślę, że jeżeli ktoś ma normalne podejście do rzeczywistości i nawet nie dobrą wolę w kierunku mojej osoby, ale po prostu podchodzi neutralnie, nie jest uprzedzony, to to zrozumie, że moja ocena rzeczywistości w tej chwili jest no, właściwa. To oczywiście nie chcę tutaj, powiedzmy, <laughs> no, pokora, pokora powinna pozostać zawsze, zawsze powinniśmy mieć pewną pokorę poznawczą, ale wiem, wierzę i widzę, że jestem bliski rzeczywistości, bliżej na pewno niż ci, którzy tak pomstują, ci, którzy odsądzają mnie i podobnych mi ludzi, czyli normalnie myślących od czci i wiary. Proszę Państwa, wiele rzeczy działo się w tym miesiącu. Komentowałem to wszystko. Byłem cały czas, cały czas tutaj trzymałem rękę na pulsie. Zachęcam do obejrzenia czy moich live'ów, czy wywiadów również. No, ostatni wywiad na temat Franciszka, papieża, też się cieszył zainteresowaniem, czy też właśnie live'y z debaty, czy też poruszanie tematów obyczajowych. No, trzymam rękę na pulsie i właśnie myślę, że jeżeli nawet ktoś nie zgadza się z moim osądem sprawy, sprawy, to musi to przyznać, że jeżeli omawiam jakiś temat, to robię to rzetelnie, merytorycznie, wiadomo o co chodzi, przytaczam fakty Później są oczywiście opinie i tutaj różnie może być, bo, bo ja nie zmuszam odbiorców swoich, bo to byłoby absurdalne, żeby zgadzali się w stu procentach z moimi opiniami, ale sądzę, że jednak moje opinie trzymają się twardo rzeczywistości, tak jak ja w tej chwili jako człowiek, jako Polak, jako twórca, jako streamer, czy youtuber, czy dziennikarz, czy redaktor, jak tutaj mnie nazwiecie. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, dzieje się sporo. Tym, co najbardziej mnie razi, co najbardziej mnie mierdzi i powinienem do tego być oczywiście absolutnie przyzwyczajony, ale ciężko się jednak przyzwyczaić, a ciężko też zaakceptować sytuacje, które dzieją się w internecie. No ostatnio tragiczny atak na lekarza przez funkcjonariusza służby więziennej. Czytałem komentarze pod jednym z materiałów z konferencji prasowej dyrektora szpitala, w którym pracownikiem była ofiara. I komentarze, które tam występują, no są, no są jakie są, po prostu są dramatyczne, tak bym powiedział. Większość komentarzy, które czytałem pod materiałem, to akurat na Polsat News było, brzmiało: podajcie narodowość sprawcy, powiedzcie, kto to zrobił. I cały czas tylko czytamy o tym, że rzekomo ta narodowość jest ukrywana, podczas gdy nie było żadnego problemu z, z ukrywaniem, z wiedzą, z informacjami na temat narodowości sprawcy. Okazał się tym sprawcą trzydziestopięciolatek ze służby więziennej. Też jest teraz dyskusja, no wreszcie ktoś zwrócił uwagę na to, że istnieje służba więzienna, że trzeba być może ją dofinansować, że trzeba pewne procedury usprawnić, ale chcę powiedzieć, że bardzo ubolewam nad tym, że tak mało empatii jest. Tak mało empatii jest w dużej części naszego społeczeństwa, tej części, która się wypowiada w internecie, bo te komentarze, które pojawiały się pod, pod tym materiałem, oderwano od rzeczywistości, bo okazały się zupełnie chybione. Tutaj narodowość sprawcy no była taka, że, że po prostu to jest Polak, jak powiedziałem, funkcjonariusz S W. Tak samo komentarze, które pojawiały się pod innym, bardzo dramatycznym tematem, który poruszałem i to w kilku materiałach, czyli sytuacja w Oleśnicy, przerwanie ciąży, no, zarzuty skandaliczne wobec lekarki, która dokonała zgodnie z polskim prawem. Jeszcze raz tutaj podkreślam, bo też komentarze się pojawiły, że Łuksza bredzi, że to nie jest zgodne z polskim prawem. Poczytajcie. Poczytajcie ustawę o dotyczącą właśnie przerywania ciąży, o planowaniu rodziny. I tam jasno jest napisane, że jeżeli dochodzi do zagrożenia życia matki, czy też zdrowia, to przerwanie ciąży, nawet niestety w tak trudnym czasie, w dziewiątym miesiącu ciąży jest dopuszczalne. To jest dramatyczna sprawa, to nie jest sprawa, którą ktoś wykonuje od tak, ale no niestety fala hejtu, fala komentarzy ideologicznych, bardzo często zupełnie absurdalnych, również pojawiła się na moim kanale. Oczywiście to był, to była jakaś część tego, co ogólnie pojawiło się w internecie, ale ten temat skomentowałem. Miałem odwagę powiedzieć prawdę, powiedzieć to, co myślę, ale to jest właśnie prawda, proszę Państwa, bo wystarczy spojrzeć na polskie prawo, żeby, no jeżeli ktoś czyta ze zrozumieniem, żeby pojąć, że tutaj nie doszło do jakiegoś przestępstwa, jak niektórzy wypisują absurdalnie w komentarzach. W moim życiu często czułem się tak, że jestem sam przeciwko, może nie wszystkim, ale jednak przeciwko większości i czasem to było złudne, czasem to było rzeczywiście właściwe poczucie. I dziś te, też tak to odczuwam. Dziś też tak to odczuwam, kiedy w internecie, który jest zdominowany przez skrajną prawicę, przez ideologię, przez oderwanie od rzeczywistości. Czasem ta ideologizacja i to oderwanie rzeczywistości od rzeczywistości no, nie, nie tylko jest na prawej stronie, bo widzę niestety po stronie również czy takiej normalnej, centrowej, czy też po stronie jakiejś skrajnie lewico-, lewicowej. No wiadomo, skrajność ma to do siebie, że jest oderwana od rzeczywistości. Często trudno jest wyszukać komentarz, który nie byłby nacechowany jakimiś subiektywnymi naleciałościami, czy też właśnie ideologicznym oderwaniem od rzeczywistości. Więc tym bardziej zachęcam do tego, żeby odwiedzać mój kanał, żeby doceniać to, co robię, bo sądzę, że jednak ma to wartość i warto takie miejsca wspierać. Mimo tego, że jest bardzo dużo innych miejsc, które no niestety pokazują, często mówią to, co ludzie chcą usłyszeć. To jest bardzo łatwe, mając pewne, pewne ideologiczne schematy wdrukowane w swoim umyśle, tak jak no, ktoś tam chwali Grzegorza Brauna, czy, czy innych podobnych mu.
działaczy, czy po prostu jednostki. No, wystarczy powiedzieć to, co, to, z czym ludzie się zgadzają. No i oczywiście są już wyświetlenia, są zasięgi, są lajki i tak dalej. Tym bardziej cieszę się, że jednak mój kanał wzrasta, mimo tego, że idę w jakiejś mierze pod prąd i z tej drogi nie zejdę. Z tej, z tej drogi nie zejdę. Od razu mówię wszystkim tym, którzy też takie komentarze się pojawiły, że proszę zakończyć działalność, że to już nie ma sensu. Ma sens, ma sens mówienie prawdy. Ma sens rzucenie, rzucanie wyzwania tym, którzy bełkoczą, tym, którzy przekazują jakieś pustosłowie. Ile pustosłowia jest w przestrzeni publicznej? Chyba większość, no nie wiem ile procent, to już oczywiście ciężko tak oszacować, to bardziej umowna, publicystyczna byłaby tutaj statystyka, ale no tak często spotykam pustosłowie, że, że aż się zastanawiam nad tym właśnie, jaka jest kondycja intelektualna naszej przestrzeni publicznej, polskiej przestrzeni publicznej, w której jestem, z której nikt mnie nie wygoni. Cokolwiek by się działo, będę cały czas materiały tworzyć. Kanał będzie się rozwijał, a ja będę mówił to, co może się wielu ludziom nie spodoba, nie podoba. Mówię o tych, którzy są ideologicznie nastawieni, skrajnie jakoś nastawieni do rzeczywistości. Ale to jest po prostu prawda i tym bardziej dziękuję wszystkim tym, którzy doceniają to, że zdania, które wypowiadam, nie są właśnie jakimś pustosłowiem, że odnoszę się do rzeczywistości, że adekwatnie pewne rzeczy oczywiście uderzam też krytycznie, bo trzeba zło krytykować, a dobro chwalić. I tym wszystkim, którzy wspierają mój kanał, którzy też wchodzą tutaj na mój kanał, chciałbym serdecznie podziękować. Pozdrawiam wszystkich Discordowiczów. W tym miesiącu było sporo live'ów, tak jak mówiłem, też z debat, ale także było trochę podcastów. Też mam sygnały, że te podcasty się Państwu podobają, że lubicie słuchać tego, co mam do powiedzenia. No, dla twórcy nie ma nic lepszego, nic lepszego nie może usłyszeć. Każdy taki komentarz mnie mobilizuje, mnie zachęca do jeszcze większego działania, jeszcze bardziej, jeszcze no po prostu rozwoju, rozwoju tego kanału i, i na pewno, tak jak powiedziałem, nie poddam się i może jest to dla mnie w jakiejś mierze pewnie trudniejsze niż kiedyś, niż kiedy komentowałem to, będąc w innym wcieleniu, <laughs> wcieleniu, cytując klasyka, ale nie poddam się z pewnością i wiem, że to, co robię, ma wartość i to wy właśnie, drodzy widzowie, słuchacze, to pokazujecie w swoich komentarzach, w swoim wsparciu i że to, co robię, służy dobru sprawy i tak po prostu będzie. Będziemy się rozwijać. Również tutaj chcę zaanonsować spotkanie majowe widzów kanału. Zachęcam tutaj wszystkich, którzy w połowie maja mieliby trochę czasu, żeby pojawić się w Warszawie, do tego, żeby tutaj spotkać się ze mną, z nami, z ludźmi, którzy, którzy po prostu wiedzą, co się dzieje wokół nas. I no nie chcę tutaj za bardzo chwalić swojej osoby, bo to wiadomo, no, należy pokorę zachować i, i też, i też tutaj pewien rozsądek, ale jednak, proszę Państwa, społeczność, która się wokół tego kanału, wokół mojej działalności wytworzyła, chociażby na Discordzie, to jest coś wspaniałego. Naprawdę tak wartościowi ludzie, tak kompetentni, merytorycznie wypowiadający się. Dyskusja, która trwa na Discordzie cały czas, od rana do wieczora, proszę Państwa, są posty, są różne dyskusje, są komentarze. U mnie na Discordzie ta społeczność się rozwija też bardzo dobrze i to jest no, chyba jeden z moich większych sukcesów, czyli to, że zdołałem zgromadzić wokół siebie, ale to nie chodzi o mnie, wokół pewnej idei, też takiego zdrowego liberalizmu, zdrowego rozsądku, podejścia do rzeczywistości, zgromadzić zdołałem wartościowych ludzi, którzy no, wypowiadają się w sposób rzetelny, normalny, no po prostu to, to, to nie są, to nie jest jakaś szuria tutaj. <laughs> I, i to się rozwija, a jednak o człowieku świadczy też to, jacy ludzie wokół niego się zbierają. No i jeżeli miałbym jakieś problemy z samooceną, to <laughs> jeśli chodzi o tę społeczność, to z pewnością by mi to pomogło, bo ludzie, którzy tam się zebrali, też zachęcam wszystkich was do dołączenia. Ludzie, którzy, ludzie, którzy tam się zebrali, to naprawdę są wartościowe jednostki, po prostu fajni, normalni, dobrzy, mądrzy ludzie.
Tak. I za to też chcę wszystkim podziękować. Jeszcze raz dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają kanał w miesiącu majowym. Oczywiście będziemy cały czas tematy polityczne poruszać. osiemnastego maja pierwsza tura wyborów, więc kontentu nie zabraknie. Bardziej będę się pewnie skupiał właśnie na tematach wyborczych, politycznych, ale możecie tutaj być pewni, że jeżeli się będą pojawiać kwestie takie komentowane gorąco, to, to, no, to na gorąco właśnie będę do tego się odnosił, komentował i no i zachęcam wszystkich, którzy chcą coś ciekawego usłyszeć, żeby właśnie wchodzili na mój kanał, odpalali moje materiały i ja was wszystkich chętnie zawsze witam i pozdrawiam, i pozdrawiam, i pozdrawiam i życzę miłej, udanej majówki. Może trochę poza polityką ta majówka też się może odbyć, bo to wiadomo, też czasem musi umysł odpocząć. No ale czasem wręcz odwrotnie, przy grillu, jak przyjeżdża ciotka, dziadek, wujek, może wujek Marek, Jakubiak przyjedzie, no to dopiero będzie dyskutowanie przy karkówce, a może ktoś przy wegetariańskich, wegańskich produktach, to będzie dyskusja o polityce. Oby te dyskusje nie zamieniały się w jakieś niepotrzebne kłótnie i trwałe konflikty, bo nawet jeżeli się różnimy w kwestiach politycznych, to jednak pamiętajmy o tym, że jesteśmy po prostu ludźmi. Po prostu ludźmi. Dziękuję wszystkim i serdecznie pozdrawiam.